Kurs Photoshop kropka p l. Polepszymy teraz zdjęcie, stosując tryb L A B. W oknie warstw przechodzę w zakładkę kanały i zaznaczam kanał R G B. Wybieram obrazek, tryb L A B. Przechodzę z powrotem w zakładkę kanały i zaznaczam kanał A. Stosuję skrót kontrol plus L i ustawiam poziomy. Przechodzę w kanał B i również ustawiam poziomy. Na koniec wybieram kanał R G B. Jak widzimy, kolory na zdjęciu uległy polepszeniu.